Siemanko widzowie.
No, teraz siemanko.
Siemanko.
Słuchajcie.
Właśnie
Właśnie była krótka przerwa, krótkie cięcie. My już skończyliśmy tamten dom i teraz właśnie doszliśmy do mojej bazy. Ja, Wojtek, chciałam... Aha, tutaj będzie trzeba zamurować to. Widzowie, zaraz...
Stefan wam pokaże tą bazę, a ja lecę wam pokazać ten dach ukończony.
Tak, tu... Ten, ten domek, ale potem Wojty przyjdzie, my musimy pomóc.
Tylko ja tu nie wiem, w którą stronę lecieć.
No, no Wojty. Przecież wiesz. Chodź tutaj do mojej bazy. Tutaj do bazy, tutaj do bazy, tutaj, tutaj, tutaj. Widzisz? I teraz tam jest takie morze, nie? Tutaj naprzeciwko mnie. Leć tam. Tam, za mną. I patrz. Patrz, ja ci zaraz pokażę, gdzie to. Gdzie to? Gdzie to? Stój! A... Yy, gdzie to jest? Zgubiłem to. Czekaj, nie leć.
O, znalazłem!
Aha, tutaj, dobra. To już będę wiedział.
Widzowie, zobaczcie. Tak wygląda generalnie nasz domek. W środku nic jeszcze nie ma. Dokończymy go potem. Widzicie, tak wygląda tutaj dach z tej strony.
Yy... O.
Tak z tej strony, tak z tej strony. Tutaj jeszcze flaga Polski, bo Polska jest ulubionym krajem naszym, nie?
No, może ktoś jest z Anglii, a ktoś jest z Anglii? Ktoś nas ogląda z Anglii?
Ten, kto jest z innego kraju lub Polski, pisze literkę na przykład A albo U.
Pisze, jakim jest z jakiegoś kraju. Z jakiegoś kraju.
No, ale, ale jeśli ktoś jest z Polski, to napiszcie y, s, y, subscribe.
Tak.
Albo subskrypcja po prostu.
Napiszcie subskryb albo subskrypcja i dajcie lajka i subskrypcję po raz kolejny.
No właśnie, gdzie tu ta twoja ba-
I komentarze piszcie, bo komentarze też są fajne. Dobra, ja wam pokażę. Widzowie, jak to...
Twoja baza jest gdzieś chyba tam, tam dos- Nie no.
No, w tamtą drugą, za tobą jest.
Tam?
Jeszcze bardziej. No, tam prosto. Nie, w, w drugą stronę bardziej leć. Bardziej, nie, w tamtą, w tamtą, w tamtą. No, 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 leć. Nie w... Wojtek, nie w tą, w tamtą.
Tamtą?
<laughs> Wojtek, daj mi ten, tego pada, ja ci muszę to pokazać. Nie, sam już się zgubiłem.
A.
Ha, ha, ha. To bardzo śmieszne.
Aha. No bardzo ładna nawet. Bym powiedział.
Gdzie on?
Yy, nie ma tutaj tego. Tam jest, tam jest, dobra, tam leć, tam leć, tam leć, tam, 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 tam.
Czego nie? Tam.
Mamy rączkę laki.
Tam, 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 tam.
Dobra. Słuchajcie, tutaj chciałam zrobić, widzowie, fosę z lawy. Tutaj są dwa przejścia, widzicie?
Nie.
Tu jest lawa, a tu jest, jest bez lawy. I patrzcie, tutaj niby nic nie ma, nie? Tu jest tajne przejście. Nie, niezłe, nie? Patrzcie, teraz tutaj. Chodzimy po slajmie. Tutaj jest ogień i każdy się boi. Tutaj będą jakieś różne rzeczy. A tu jest portal do Netheru. Najlepsze. To jest to najlepsze.
Uuu, bum.
Ojejku, Wojtek spadł. Wojtek, nic ci się tam nie stało? I patrzcie.
Nie, nic mi się nie stało. A patrzcie, widzowie, na mój ekran. E, patrzcie tu, co Stefan zrobił.
No ja to zrobiłem.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Upatrzcie, jaki żabi skok. Ło, ale mnie wystrzeliłeś.
Bardziej powinienem, widzę, to zrobić na guzik, nie? I słuchajcie, patrzcie, tu jest tajne przejście. Nikt tu nie wie, jak tu zejść.
Ui!
To jest dźwignia.
O! O, stanąłem przed chwilą.
Proszę. I zo- proszę zobaczcie teraz, widzowie. Zoba- o, tu jest też tajna pułapka. No tutaj takie coś. Tutaj też jest pułapka. Ona nie, ona nie jest taka do zabrania, tylko dla głupków.
Ui! Ej, Stefan! Ja tu się dostałem!
No to super. Potem wykończymy górę. Zobaczcie.
A będę mógł potem przejść ten parkour?
Tak, i patrzcie, tu jest właśnie ten parkour. Tu jest nad ogniem, żeby dojść tam, do tego slajma, gdzie Wojtek wam pokazał.
Tutaj.
Tutaj klikamy tą dźwignię, pyk.
Ja.
Wchodzimy tu.
No ej, no.
Wchodzimy tu i musimy kliknąć stamtąd tą dźwignię. To jest bardzo ciężkie.
Wchodzimy tu.
O. Albo zrobię jeszcze to, widzowie, na przycisk, jeszcze zobaczymy. Muszę to wszystko chyba zamienić na przycisk po prostu. Nie, dobra, ale i tak konkretnie wygląda.
Wystrzel mnie, dawaj! Chcę być króliczkiem doświadczalnym.
Nie, po...
Widzowie! Patrzcie, jestem króliczkiem doświadczalnym!
Ty jesteś lakim przecież, nie żadnym króliczkiem.
<laughs> Ja jestem króliczkiem doświadczalnym, który pierwszy raz doświadczył skoku Stefana.
Nie jest. Jejku, Wojty. Patrzcie, teraz jest...
Uuu, nie mogę.
Patrzcie, tu jest obsydian. Bierzemy sobie obsydian. Zamurujemy Wojtka, tak? Ej, nie wiem, czy to słyszeliście, widzowie. A coś tutaj takiego... La, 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 la.
Idę do Netheru, idę... A tam co?
Pułapka.
Y, tutaj gdzieś była skała macierzysta.
Ej, ale... E, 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 proszę to naprawić.
Co?
Zobacz. Idziemy sobie na dół, idziemy na dół i... Tyn, tyn, tyn.
No ale to... Jejku, Wojtek. Jest takie so... Czekaj.
A tu co?
Przecież tu była skała. Ja widzę, że jestem ślepy.
Ping, możemy schodzić.
Sorry. Sorki.
Tutaj miały być lochy chyba, nie? Tak? To miały być lochy?
Pokaż gdzie.
No tu.
Zaraz ci pokażę. Gdzie miały być lochy.
Tu miały być lochy, no.
Tutaj tak, tutaj miały być lochy. Patrz, pokazać ci co jest za tym? Chodź. Za co jest za tym bedrockiem.
A co to jest za parkour?
Przecież tu już byłaś, Wojty, chodź.
Czekaj, chcę zobaczyć tylko coś. Chcę zobaczyć, jak ty to zrobiłeś. Ja czadersko to zrobiłeś.
Patrz, chodź. Patrz, co jest za tym bedrockiem. Tajne przejście, chodź, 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 chodź.
No idę.
No idziesz. Pa.
No. Specjalnie mnie tak.
No ale tutaj nie masz iść. Właśnie. No i źle poszłeś. No nieźle poszłeś, Woj... Ja się zaraz wkurzę. Tutaj. Halo.
Widzę cię. Idę do ciebie.
O, chodź. Patrz, co jest za tym. Wejdź tutaj, wejdź, wejdź. Wejdź i pójdź tam daleko.
No.
Pa. No i tak, i tu są potwory.
Pająk? Zespawnowałeś się?
Nie, one tutaj tak były.
Ej, ale wypuśćcie mnie!
No to se samo wykop.
A, masz rację. Ale nikt tutaj akurat się nie nabierze na tą pułapkę, bo tu jest bedrock.
Na jaką?
No na tą z bedrockiem, za tym przejściem za bedrockiem.
No tak.
Pato, będę króliczkiem doświadczalnym teraz. Spróbuję z takiej wysokości skoczyć.
Tak? Tak? Dobra, no to spróbuj.
Widzowie, zobaczmy, jak się odbije. Mam nadzieję, że jakoś super. Jeszcze, widzowie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Czy ty trafisz?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ty nie trafisz, Wojty.
Dobra, widzowie, lądujemy!
<laughs> Wojtek.
Oh my god! Co ja zrobiłem? Nie.
Creeper wyszedł na wolność!
No i dobrze.
E tam. No jakie no i dobrze. Właśnie niedobrze. Uwaga.
Ja spróbuję z bardzo dużej wysokości skoczyć.
Z...
Najwyższej wysokości się postaram skoczyć. Widzowie, patrzcie na mnie.
Widzowie, ja tak skoczę, że ja normalnie chyba wyląduję <laughs> poza końcem świata. Widzowie, już nic nie widzę.
Ciekawe. No to dalej, Wojty, skacz.
Chwila, jeden, dwa, trzy. Dobra, skaczemy. Uuu, będę króliczkiem doświadczonym! Uuu!
<laughs> Yeah!
<laughs> Widziałeś to, Stefan?
Tak. Jezus, ty creeperze, co ty jesteś, wredniak? Wredniak jest z ciebie.
Ej, widziałem chyba znaczek. Ej, gdzie ty tam?
Nie, nie kop, nie kop! Będę mu to chciał...
<laughs> Idę do lochów. Ała!
Ja tu robię lochy właśnie.
A gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
Ej, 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 przez...
Co tam jest? Amo, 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 bu, bu. <laughs> Może, zro może zrobię te lochy, co?
Sio. Ja tu robię właśnie jeden loch. Ty nie masz robić.
Ale Zofa ma kraty.
No to zaraz zrobisz. Masz zrobić, tylko musisz mieć bedrocka.
A nie kraty? Kraty są do lochu.
Ale ty masz zrobić, człowieku. Ty masz zrobić. Powiedzieć ci, co ty masz zrobić? Ty masz zrobić, to ma być mocne więzienie, żeby nikt z niego nie wyszedł nigdy.
No ale i tak kraty też są mocne.
Ale ty nie masz zrobić tego z krat.
No jejku, ale okno chyba musi jakieś być.
Okno z krat. Okno już z krat. Ale resztę rób normalnie.
Ja nie mogę, ale ty jesteś dziwny gościu. Napiszcie w komentarzach, jak uważacie, że też jest trochę taki dziwny.
Dlaczego?
<clears throat>
Napiszcie, czy, jakie, jakie byście zrobili miejsce. Czy to, jakie byście zrobili więzienie? Czy to, co Wojtek mówił, same z krat, k, y, czy takie ładne, bedrockowe, mocne więzienie, z którego się nie da wyjść? Jak myślicie, widzowie?
No tak, no ale takie kraty są bardzo popularne. Ej, a co tu? <clears throat> Chyba Enderman. Dobra.
Ej, to, czekaj, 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 czekaj. Chyba, czekaj.
No pa! Te znaczki są. A, portal.
Aport.
<clears throat>
Dobra, widzowie. Ja tu robię lochy. Ale będą mieli mało miejsca.
Ale kto będzie mieć mało miejsca?
Nie wiem. Już sam nie wiem, co powiedziałem. Bo się tak skupiłem na tym budowaniu, że już nie wiem, co ja gadam.
Przecież... Czyli, czyli tych, co wylądowali w tym więzieniu, czyli ci, co przegrali ten parkour, wylądują w więzieniu?
Nie ci, co weszli do naszej bazy tajnej. Ale oczywiście czło- członków Przygód Stefka wpuszczam i widzów też. Widzowie, może kiedyś byście z nami zagrali.
Ale jeśli zrobicie coś złego albo anulujecie subskrypcję, to wtedy was nie wpuści.
No, wtedy was...
Wtedy zapadnie was klątwa Stefana. Prawda?
No, prawda.
To jest bardzo klątwa Stefana.
Dobra, widzowie. Tutaj takie małe.
A, tu są drzwi, dobra.
Tutaj zrobimy, słuchajcie, widzowie, właśnie takie coś.
Co zrobiłem?
Czekajcie. Przecież to jest tutaj. Przecież to jest w tym. A ja głupi jestem. <laughs>
Bo jaki ja loch ładny zrobiłem.
No, ale musisz wykończyć podłogę i, i, i ten sufit.
Sufit już mam.
Ale to, no dobra, no to rób.
A ile ma, ma być tych lochów?
No, na jak najwięcej, żeby każdy się zmieścił.
Dobra, takiej wielkości gdzieś będzie ten loch. O.
Dobra, damy sobie kociołek. Tutaj damy skrzynię. Ojejku. Tutaj damy, widzowie, słuchajcie, skrzynię taką. Taką skrzynię fajną, która, która tutaj będzie właśnie nas ochraniała. Tutaj taka skrzynia. Opyk. I tutaj damy ym, małolutko jedzenia. Znajdźmy sobie jakieś jedzenie. Tutaj nie będzie.
Musisz jeszcze to robić, zobacz. Tu jeszcze pod tym musisz to zagrodzić. Widzisz, co ja tu robię?
Aha, to, to tutaj...
Tu jest bedrock, tu jest bedrock. Tu trzeba bedrockiem.
Nie dam jej im złotej marchewki, dam im jabłuszko.
Ja gram, ja dam im coś gorszego.
Czekaj, ja jej dam... Czekaj.
A zrobimy im jakąś stołówkę, na którą będą przechodzili?
Tak.
W więzieniu muszą być bardzo... Muszą być jakieś rzeczy. Musi być na pewno łóżko, nie?
No.
Białe im damy.
Ja im dam szare.
Ja białe. Dajmy im nie skrzynię. Skrzyni nie. Ognisko, żeby, albo nie, nie ognisko, bo jeszcze spalą coś.
Ja im dam...
Pochodnię jakąś, nie? Żeby mieli chociaż jasno.
Mhm.
Wiesz, co ja bym jeszcze im dał do zabawy?
Co?
Jeszcze bym im dał doniczkę.
Czekaj, ja mam pomysł, co ja to zrobię. Hmm. Ale moje więzienie jest małe, żeby oni się tak dusili.
Zobacz, widzisz, taka doniczka do zabawy. I wiesz, co jeszcze bym zrobił? Wiesz, co ja jeszcze bym zrobił?
Co?
Żeby było straszniej. Uuuu.
Ja też raz takie coś zrobię.
O nie, tu, nie tu.
Uwaga. I coś im posadzimy.
Czaszki tu były.
Okej.
I tutaj była doniczka do zabawy. Też im daj chociaż doniczkę do zabawy.
No ja im daję, czekaj, ja im zasadzę coś. Dobra, to biorę, to bierzemy. O, ale teraz mam tu brzydko. Dobra, już jestem. Okej. Tutaj im dam i dam im
Daj im...
czaszkę.
Daję im, wiesz co jeszcze im daję?
Co?
Chociaż jeszcze daję im jakiś stoliczek, o.
Dam im jeszcze jedną doniczkę chociaż. I jeszcze tutaj w rogu czaszka. Albo nie, po prostu. Takie czaszki wystarczą. I patrz, ja tu mam dźwignię, więc tylko z przodu da się otworzyć.
Mhm, dobra, czekaj, ja też muszę zrobić.
Poka. Ej, po co im daję skrzynię? Czy ukryją ci coś? A, to też im dam skrzynię, dobra. Też im dam skrzynię. Też im w sumie dam skrzynię.
Dobra. Dobra, widzowie, to też im, też im dam Wojtek tam skrzynię. A wy możecie zostawić łapeczkę w górę, nam dać i subika.
No właśnie!
No właśnie, przypom- mam nadzieję, że już pamiętacie. Mm. Mm, mm. Tu nie ma, tu. Tutaj.
Żeby nie zmarli, dam im stak mięsa. Ale wiesz jakiego?
Zgniłego?
Mhm.
Ja też, ja im, ja im dam, ja mi, ja im dałem tylko jedno. Nie ma tutaj nic takiego, dobra. Widzowie, widzowie, jeszcze zrobimy z jeden loch, co? Będzie koniec.
Muchomor może jeszcze. Albo nie muchomor. Damy kość, jakby mieli pieska.
Raz. Przecież ja dam kość, żeby sobie jedli kość.
Kość. A co ja mam tu w ogóle w ekwipunku? Skąd mi się to wzięło?
Ja im w ogóle nie daję dźwigni do ucieczki, wiesz dlaczego?
No ja też im nie dam.
Ale ja im tutaj w ogóle nie dałem z przodu też, żebyśmy my, bo to są nasze klucze dźwigni, a to jest nasz klucz.
A, klucze, o to ci chodzi, tak?
No więc możesz to zabrać i potem będziesz tylko dawał. I żeby, żebyśmy tylko my to mieli.
Ja idę tutaj wyrzucić śmieci. Tutaj.
Dobra, widzowie, ja jeszcze zrobię ostatnią film na ten, na, ostatnią rzecz na ten film. Ty też. Okej?
No niech ci będzie, ale trochę krótko.
No, ale tamten film, um, no wiesz.
A, bo jeszcze chcemy zrobić drugi.
No bo cięcie.
Także tu jest mój loch, tu Stefana loch.
Mhm.
Pokaż, jaki masz tutaj.
No.
Klucz oczywiście używamy. A nie dałeś im zgniłych ziemniaków?
Nie, nie dam. Ale ja nie muszę.
A i fajnie tu urządziłeś. No. A idź zobaczyć mój loch.
Ej.
No przecież mam tu. O. I to niszczy. Idź zobaczyć mój.
No już, dobra, idę. Tylko nie mam klucza.
No to ja tutaj. Ja, ja ci mogę tu. Idź tutaj zobaczyć, jaki mam.
Tylko mnie zaraz zamkniesz.
Zobacz, co jest w skrzyni.
Aha, fajnie. No, fajne, fajne. Nie dałaś im żadnego kibelka, patrz. Mógłby być tutaj taki kibelek.
Kibelek?
No, żeby wiesz, no muszą coś.
No to czekaj.
To to wystarczy.
No to tu postaw, tu postaw kibelek.
No to tu będzie kibelek, o.
No chodź. Zamknięta.
A tutaj zrobię tajne przejście.
Łoho, ha, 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 ha.
Daj, chodź mi pomóż, zrobimy tajne przejście i koniec filmu. Co to za tajna muzyka?
Co to za muzyka? Jakieś dziwne bloki, zobacz. Wydają się bardzo dziwne te bloki.
Jak?
Nie?
Przecież to są...
No zobacz, jakie czarne tu jest w rogu.
Są normalne bloki, tylko po prostu jest ciemno.
To zapalmy. Zapalę pochodnie.
Wiesz, że stoisz w powietrzu?
Co?
Wiesz, że stoisz w powietrzu?
Ja?
No.
Nie.
A przed chwilą stałeś.
Mamy jak najdalej się tu kopać?
Nie. Masz stać.
Ej! Wypuszczaj mnie tu.
No nie, ale chodź. Tutaj zrobimy naszą tajną bazę, gdzie schowamy.
Oj. Tu było nasze operatorium i obserwowaliśmy.
Dobra, co obserwowaliśmy?
No, więźniów. Bo tam nie, były niewidzialne kamery. Bo te doniczki, te doniczki i czaszki, to u mnie to tak naprawdę były kamery.
No. Odsuń się, czekaj, zrobię coś.
Co to?
Czekaj. Postawię coś jeszcze. Zaraz zobaczysz, co to będzie.
Ja zrobię swoje stanowisko gdzieś. Albo tu. Mogę się tutaj bardziej dokopać? Nie. Nie mogę. A tu mogę?
Yy, no tutaj no możesz trochę zrobić.
Czy tu coś jest?
Tylko tam dalej jest ta jaskinia.
No, ja tylko się tu kopię o jedną.
Zaraz zobaczysz, co ja robię. Pa. Pyk.
Co?
Teraz zobaczysz co.
Mm. Wiesz, co ja tu robię? Odsuń się. Bo ja tu chcę tu robić bedrockową.
No. Zobacz, to jest moje biuro. Tu mam, tu mam myszkę.
Ja ci pokażę moje.
Co ty tu będziesz miał? Najgorsze stanowisko świata?
Nie, najlepsze właśnie.
Właśnie, że nie.
Bierzemy sobie łóżko. Bierzemy sobie szkło. I bierzemy sobie jeszcze... Gdzie to tu jest? Bierzemy sobie... No, gdzie to jest? O. Czarną wełnę. I bierzemy sobie jeszcze ramkę. To są nasze wspólne skrzynie.
Tak. Czekaj.
Ej, ale to, będą, to, to będą nasze wspólne stanowiska, to tutaj więcej foteli postaw. Ej, a to co?
To jest komputer, a to jest myszka, przycisk, a to jest doniczka.
Ale nie, nie rób takich rzeczy.
No tak. No nie!
Ale, no ale tylko na chwilę, bo ja ci coś chcę pokazać.
To co chcesz niby zrobić?
Tak. Patrz. Nie to. To. I patrz to.
Do.
Oj, co to było? I...
I czekaj, bo chciałem tu postawić jakby coś.
No nie, bo ty chcesz, wiem co ty zrobisz, ale to nie zadziała.
Na ścianie.
Ale ja wiem, wiem co to, co ty chcesz zrobić.
Na ścianie. I tu będzie ekrany, zobacz.
No ale to jest brzydkie trochę, no.
Monitoring. Monitoring no to będzie, no. Musimy jakoś ich obserwować, nie?
Patrz, ci poka- No będziemy, no.
Tu musi być wszędzie monitoring.
Mm. Gdzie tu jest ten?
Monitoring.
Ej, kończymy, Wojtek.
Idziemy na inny świat, ale czy filmik kończymy?
Filmik.
No to zanim skończymy filmik, chciałbym powiedzieć kilka słów. Życzymy Wam wesołych świąt i do dobrego nowego roku.
No.
I, i proszę, że jako prezent zostawcie nam subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. I jeszcze napiszcie w, w komentarzu, co by tu napisać. Napiszcie w komentarzu, jakie macie noworoczne postanowienia.
Dokładnie. My się widzimy w następnym filmie. Zobacz, patrz, Wojtek, to jest ukryte. To każdy myśli, że to są deski, nie?
No.
Kliknij. Kliknij. No nie, nie tym! Stój. Widzowie, zanim się pożegnamy. No teraz kliknij na to lewym.
Co to jest?
Crafting! Tylko od dołu.
No ja!
Tak i ukryłem go. Będziemy mieli tutaj craftingi. Trzy, pełno craftingu będziemy tu jeszcze mieli.
To ja tylko na koniec filmu, wiecie co sobie zrobię?
Dobra, słuchajcie widzowie, ja się z wami żegnam. Odwrócę się do was. I Laki też. Laki, ho, ho! Zobaczcie, to jest najlepsze ujęcie. Zobaczcie. Ja cię, jakie piękne. I zobaczcie, słuchajcie widzowie. Aha, dobra, dobra, dobra.
Patrzcie na mnie tu, widzowie. <laughs>
Jak ty to... z- Aha. Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Dobra.
Dobra, widzowie.
Pa, pa!
Jak papa!